Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie.
To jest nasza cicha noc, święta noc.
Zaczynamy. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek to jest mój ostatni odcinek jako dwudziestopięciolatka. Jutro mam dwudziestą szóstą urodziny. Oh my god. I ogólnie dzisiaj spędziłam świetny dzień, bo jest, wiecie, niedzielka. Byłam z moimi pieskami i z moim chłopakiem w Starbucksie na cappuccino. Pospacerowaliśmy po Warszawie i w Warszawie właśnie w centrum spotkałam się z niektórymi z Was i zaskoczyliście mnie prezentami, więc postanowiłam, że pokażę Wam, co to za prezenty. Bo to jest nieprawdopodobne, nie spodziewałam się absolutnie. I bardzo tego dużo jest. No cóż, robimy unboxing, bo jeszcze nie widziałam. Pierwsza rzecz, którą dostałam, to jest, słuchajcie, beza. Kto mnie zna, wie, że ja kocham bezę, więc pewnie oni też wiedzieli i się w ogóle nie pomylili. Mm, kocham bezę, ale ją sobie w szamie, super będzie. Kolejna rzecz to bukiet takich kwiatuszków. Pięknie pachną, będą mi wizualnie ocieplać domek tej zimy, więc bardzo się cieszę. W ogóle kwiatki u mnie w domu stoją przez dobre dwa tygodnie zawsze. Nie wiem, jak to jest, jak to się dzieje. One są bardzo długo, bardzo dobre, więc będą mi towarzyszyć prawdopodobnie <laughs> aż do świąt. Przechodzimy, słuchajcie, do paczek prezentowych. Mam cztery, więc sprawdzajmy po kolei. Pierwsza jest taka. Tutaj chyba jest coś świątecznego. O, migająca bombka z napisem jesteś wyjątkowa. O M G. Ja to muszę zobaczyć. Nie widziałam takiego czegoś jeszcze nigdy. No way. Widzicie to? Nie wierzę. Ale kozackie! Nice! Idzie na moją choinkę. Mam tutaj liścik, więc sobie przeczytam. Szanowna pani Sylwia Lipka, kochana. Ale dostałam tutaj takie przyjemności, uprzejmości. Się wymieniliśmy trochę. Fajna paczka, zostawię sobie, wsadzę komuś prezent w nią. Uuu, kubek z napisem kocham święta. Absolutnie się nie po... W środku są skarpetki. Pokażę. Absolutnie się nie pomylili. Rzeczywiście kocham święta. I mam kubek i w środku są skarpetki. Ale kozacko. Dwa krasnalety, które mnie prześladują zawsze w sklepach i których się boję, ale na skarpetkach nie są ta takie straszne. <laughs> Więc bardzo fajnie. To jest bardziej taki świąteczny prezent. Może dlatego właśnie kocham moje urodziny, bo są w grudniu i tematyka jest bardzo często świąteczna. Kolejny prezent, słuchajcie, torba z Frozen. Oj, on w ogóle jest taki na maksa ciężki, więc już sprawdzamy, co tutaj jest. Pierwsza rzecz. No i fajnie, do relaksiku. Kocham te rzeczy do miziania główki, więc będzie w salonie i jak będę sobie oglądać. Teraz oglądam szkołę ogólnie. Tak, lubię takie rzeczy. To mnie relaksuje, więc będę sobie przy oglądaniu szkoły miziała główkę i będzie fajnie. Mam czekoladkę Oreo. Boże, ale będę miała teraz... <gasps> Jeszcze dzisiaj nie piłam energola, kochani. Byłam na kawusi i nie piłam energola. <laughs> Ale kozacko! Boże, jak wy mnie dobrze znacie, to jest nieprawdopodobne. Mam, słuchajcie, chałwę. Ja i moja kuzynka będziemy w niebo wzięte, bo to jest taki rozmiar chałwy, że wiecie, że samo tylko nie, nie opchnę, nie? Chociaż. <laughs> Ale y, kocham chałwę. Serio, to dużo daje o tym, jak wy mnie dobrze znacie. Kolekcja herbat. Ale fajnie. trzydzieści herbatek, różne smaki. Ty, poziomkowa z mandarynką, ja ją chcę przede wszystkim wypróbować. Idealna na zimę, na takie wieczorki zimowe, gdzie trzeba się, wiecie, ogrzać. Ale fajnie! Boziu, ale fajne rzeczy! Jeszcze jeden energol? Trzy energole dostałam. Góralki. Kocham góralki. Ej, nie wiem, czy wy mi czytacie w myślach, czy coś, bo chyba nigdy nie pokazywałam góralków. Chyba że na, tutaj na kanale pokazywałam. Może tak. Ale kocham góralki. I co tu jeszcze jest? Herbatniczki. To do tej herbatki. Kozacko. Ja zawsze jak byłam mała, to jak robiłam herbatkę, to sobie maczałam te herbatniki w herbacie, że one się robiły takie miękkie i wtedy sobie je jadłam. Ale suche też lubię, ale w herbacie to jest taki smak dzieciństwa. Świeczuszka! Ej, to jest chyba ta sama świeczuszka, którą dostałam od mojej mamy, co wam wczoraj pokazywałam, ale fajnie. <laughs> Bardzo ładnie ona pachnie. Więc mam dwie. Maseczka łagodząca z pandą. Fajnie, bo, bo bardzo słodki wzorek. A moja buzia ostatnio potrzebuje troszkę właśnie pielęgnacji jakiejś, więc sobie dzisiaj chyba ją zaaplikuję. I coś zapakowanego. Więc zobaczmy, co tutaj jest. Dużo papieru. Ale fajne! To jest serduszko, które się świeci. Ja to rzeczywiście dam na okno w mojej kuchni. Niech sąsiedzi widzą, że ja też mam trochę ozdobiony dom, nie? Więc dzięki za pomoc w tym. Ale świetne! Zobaczcie! I co? I to muszę tutaj wsadzić jakąś bateryjkę? Czy to już się świeci? Chyba muszę wsadzić bateryjkę. Ale fajne, patrzcie. To się na przystaweczkę tutaj, do szybki. I co? I jazda, jazdunia normalnie, serduszko mi tutaj będzie wisieć w oknie. Uhuhuhu. Nice, bardzo mi się podoba. Chciałam powiedzieć, że się czuję, jakbym miała urodziny, ale y, właściwie to trochę tak jest. W sensie jutro mam urodziny, ale to są prezenty urodzinowe. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Taki prezent. Patrzcie, jaka fajna torba w ogóle. Tutaj są takie lumilki. Uuu, uuu, uuu. <laughs> Dostałam energole. Ty, dostałam siedem energoli, guys. siedem energoli. To jest dużo. Ale fajnie, bo akurat mi się skończyły zapasy i wy mnie tak dobrze znacie, że mam, mam już zapasy. O, kozacko. To są babeczki do zrobienia. Może zrobimy na live, na TikToku albo tutaj w sumie może na filmiku. Jednorożcowe, więc w sumie ciekawe, jak się robi tak, żeby te wzorki tak zostały zachowane. Ale to się dowiem. Fajnie. Ja lubię te babeczki. Już kiedyś testowałam te babeczki z Action chyba one są. I były bardzo fajne. Tu mamy dużo smakołyków też.
Mamy tak, Knoppers, Kinder Bueno, góralki. Kocham wszystkie z tych batoników, ja kocham, żeby było jasne. Serio, ja chyba naprawdę bardzo dużo życia pokazuję, skoro tak dobrze mnie znacie. O, to jest coś nowego. Roshen Milk, Milk Chocolate. To jeszcze więcej Kinder Bueno. I jeszcze więcej Kinder Bueno. Życie, życie mnie lubi, a ja lubię moje życie. Dobra, mamy tutaj kulę do kąpieli. Jedną. O, ta pachnie tak na dobranoc, a ta tak cukierkowo. Fajnie, może dzisiaj relaksik jakiś. Co to? To chyba też kula do kąpieli z myszką Miki. Tak, Bath Freezer. <laughs> Ja jej nie czuję niestety przez opakowanie, ale sprawdzimy. Oho, ho, ho, ho. Kremik do rąk. No, moje rączki potrzebują kremiku do rąk. Chyba muszę zrobić dziurkę, a nie mam czym teraz. A chciałabym zobaczyć, jak pachnie. Na pewno będzie fajne, ale wezmę to very berry. A, czyli jagódkowo jakoś. A w sumie czu czuję. No, tak słodziutko, fajnie. Wezmę na dół i sobie tam otworzę i tam będę trzymać. Bardzo fajnie. I to jest chyba mydełko? Taka różyczka i wydaje mi się, że to jest mydełko, ale nie wiem. Ale w każdym razie fajna. Bardzo ślicznie wygląda. Ostatnia paka też jest tutaj dosyć nieźle zapakowana, nie? Dobra, w tej paczce jeszcze jest jedna paka. To zanim duża paka, to najpierw ta paka. Mamy liścik od Hani. Hania była na moim obozie. O, bransoleteczka, patrzcie, jaka słodziutka. Chyba D I Y, ale fajnie. Moje kolorki ulubione, więc się bardzo cieszę. Tutaj jest naszyjniczek. Uuu, le. Ale słodziutki naszyjnik. I kaktusik z... Nie, to bukiecik kwiatków origami. O mamuniu, ale fajnie. A, ta bransoleteczka jest matching. Hania, no to będziemy matching, ja już zakładam. Czekajcie. Opa. Jestem teraz tiski z Hanią, więc fajnie. Dziękuję bardzo. I teraz rzeczywiście jeszcze to. Co tutaj mamy? Żelki. Ty, żelki bez żelatyny, ale akcja. <laughs> Ale wy to zrobiliście sprytnie. A jest veggie napisane. Ale fajnie. To spróbuję. Wiecie, jak ja dawno nie jadłam żelków? Bardzo dawno. Więc będę mogła wypróbować. Skarpetki kolejne, ale fajnie. Uuu, z pieskami. Świąteczne i z pieskami. <laughs> Wow, patrzcie, te pieski z prezentami. Fajnie, ja lubię na zimę zawsze mieć takie właśnie długie skarpetki, bo mi wtedy grzeją kostki. No, więc będę miała, będzie mi ciepło. Wafle familijne. Kocham wafle familijne. <laughs> Naprawdę. Ej guys, moja ym, szuflada ze słodyczami będzie się uginać od wszystkiego, co w niej teraz będzie. Serio. Co to? Uuu, kolejne kul-, kule do kąpieli. Takie dwa serduszka. Uuu, ładnie pachną właśnie też tak słodziutko, ale słodko. Kolejne. Uuu, co to? Uuu, książka z maseczkami do buzi. Nie widziałam czegoś takiego. No co wy gadacie? Patrzcie to!
<laughs> Ale akcja, ale fajne! Nie no, super to jest! I wszystkie mają takie zapachy świąteczne, czego też jeszcze nigdy nie próbowałam w maseczkach, więc będę sobie testować totalnie. Tutaj jest, o, takie serduszko zrobione. To bombka! Myślicie, że ktoś zrobił mi bombkę, uszył? Totalnie daję ją na moją choineczkę. Zobaczcie, jakie słodkie. I co jest najważniejsze, właśnie wypełnione miłością na pewno. I to będzie dla mnie miało największe znaczenie. Więc mam dwie nowe bombki już dzisiaj na choinkę, które mam dać. I co to jest? Kocyk. Ale jaki ładny kocyk. Różowy. Guys, on przecież idealnie pasuje do mojego domu. Zobaczcie ten kolor. Będę miała po czym oglądać filmy na, na Netflixie i na Disney Plus w te święta. <laughs> Ale fajnie. Tutaj też mam list, taki duży, więc sobie przeczytam. I jeszcze coś takiego. Zobaczmy. No way! Guys, ja wiem, co to jest za kartka. <laughs> To jest mój ulubiony rodzaj kartek urodzinowych, świątecznych i wszystkich, bo one grają muzyczkę. <laughs> Ale fajnie, słuchajcie. Naprawdę moje biurko się ugina od prezentów. Wiecie, bo tutaj coś dostałam jeszcze. Z tej kartki mi wyleciało. Ha, ty, patrzcie, z kartki mi wyleciało, a ja tutaj mam z wami foteczki i mam od każdego z was list. To sobie też odkładam i przeczytam wszystkie właśnie razem listy. Ale się cieszę, guys. Ja jestem tak bardzo wdzięczna za te prezenty, które od was dostałam. Nie spodziewałam się i no, bardzo, bardzo dziękuję, więc wysyłam wam buziaki. No i przypominam wam, że jutro jest premiera mojego nowego singla, Lelele, a właściwie już od północy będziecie mogli słuchać tej piosenki na wszystkich streamingach, Spotify'ach, Tidalach i tak dalej. No i co, widzimy się jutro o szesnastej na kanale Sylwia Lipka, gdzie będzie premiera teledysku do piosenki Lelele, a o osiemnastej jak zawsze tutaj na Vlogmasie. Więc do zobaczenia, kochani. Pa, pa!
Party Halloween, a my mamy matching stroje. Możemy stąd uciec, pobyć sami tak we dwoje. Jeśli coś jest nie tak, to po prostu mi to powiedz. Skończę.